Witam wszystkich serdecznie. Tak jak obiecałem, chcę pokazać młode z tego roku. Jak widzicie, są to białe, białe perłówki masłowe, żółte oczywiście. Wszystko, wszystko, zobaczcie, jak to wygląda. Także takie to są gołąbki. I, i zobaczcie, jak one stoją. Jakie główki mają. Tu taka ostatnia młódka, samiczka, ale zobaczcie, jak się wyprostuje, cieniutka. Bardzo fajne gołąbki. Tu jest taka perłowa, ale jedna, ale także tak to wygląda. Tutaj jeszcze przegonię. Siedzą z tyłu jeszcze takie. O, o, zobaczcie, jakie gołąbki. Cieniutkie, nie są tęgie, cieniutkie. Już niektóre to są pierzone. Ten pierwszy z lewej to będzie samczyk. On już pierzeje. Trochę je wygoniłem. Same te młodziaki. One są takie trochę wystraszone. Ale rozpierzałe są. Ale zobaczcie, jaki układ głowy. No, tu stoi też fajny. O, ten ładnie. Zobaczcie, jak pionowo stoją, bardzo ładnie. Także mówię, pochwalę się, chociaż nie lubię pokazywać perłowych, ale obiecałem, że pokażę. Także widzicie, nie ma ich dużo, bo mam ich chyba tam, nie wiem, bo jeszcze tam są takie mniejsze, z piętnaście może. No ale to już są, jak widzicie, są, o, tu jest piękny samczyk, będzie, zobaczcie, cieniutki. One teraz są wystraszone, tak jak, jak stoją same, tak już No, także widzicie. No, tu jeden taki w pasach jest żółty. Też ładny będzie gołąbek. No. No sami ocencie, czy coś, czy coś yy, warte, czy wam się podoba. Yy, czy każdy, każdy lubi co innego, ale ja takie perłowe yy, mi się podobają i, i zamierzam je rozmnożyć. Mam ich trochę już, ale trochę sprzedałem. Ładne samiczki też będzie. No, to mi się podoba, zaraz wam pokażę. Jest jeden taki wyjątkowy, wyjątkowy samczyk będzie. Gdzie on jest? Gdzie on jest? O, ten jest, ten będzie piękny samiec, ten tutaj w środku. On teraz tam przeleciał, ale go zaraz przegonię. O, żółciutki, naprawdę będzie piękny samiec. On jest roz, rozpierzawy już na głowie, przy, bo to z pierwszych młodych jest. Ale, ale tak jak on tutaj nieraz stanie, wiecie, że stójka jest bardzo ważna, także jak on nieraz stanie, to naprawdę piękny jest. Dobra, na razie pauzę. O, Budapesztów jak zawsze. Trochę tam się namnożyło, trochę mi przychorowały tak odrobinę, bo tam katar się wdał jakiś. Musiałem kilka usunąć, takich słabych. No ale i tak jest, nawet jakbym teraz zakończył na, na, tych, na tym, na tym etapie. Jajka już wyrzucam całkowicie, już nie ma żadnych jajek. Tam już są w gniazdach. Jeszcze tam jest, ale już one nie chcą karmić. Widzę, że już tak się już, no nie chce im się. Widać, że już trochę je poganiałem troszkę, tak widzę, że już chcą iść trochę do góry. A tam takiego czerwonego białolota, samiczkę od kolegi z Gdańska do tego mojego starego. Ma być niby samiczka. Dał mi, no tak, zobaczymy.
To jest y, rodzina y, dokładnie tego, tego samca czerwonego. Niby tam po innych starych, ale też taki krwisty będzie. Jak to przetrzyma i będzie latało, no to je zaparzę razem, a jak nie, to nie. Jest tego bardzo dużo, naprawdę mnóstwo, mnóstwo. No ale to nic. Budapeszty już mi latają po dwie godziny, nie chcą siadać. Mówię, ze czterdzieści jest takich bardzo mocnych. No ale, ale jest ok. Dałem i takim dzisiaj. E, a, dzisiaj miałem zakwaszacz. Dzisiaj zakwaszacz zaraz się kończy i zaraz coś znowu im dam, żeby po tych lęgach powoli już się trochę wzmocnić, przygotować do, do latania. Zobaczymy. No ale dzisiaj zgoniłem lekko szmatą, to aż, aż szok, szok normalny. Nigdy tyle w życiu gołębi nie miałem, bo wygoniłem Budapeszty. I, i, i razem się złapały, to chmura była. <laughs> Kiedyś wam nagram, już zacznę nagrywać z tych takich ganianek. Zobaczycie, jak to wygląda. No masakra. No ale póki co e, e, tak to, tak to wygląda. No. Też dzisiaj posprzątałem trochę tam w gołębniku. Dobrze, to na tyle. Jak będę coś ganiał w tygodniu, to wam nagram. Pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich. Do następnego.